Muszę odnaleźć plac, na którym odbywa się bal. Strzałki z balonikami wskazują mi drogę. Oj! Muszę uważać na opary wylatujące ze studzienek. Hmm. Muszę jakoś przedostać się dalej. Dzień dobry, poczekam na gondoliera. Mogę zabrać się z panem?
Moliera.
Witaj, turysto. Zapraszam serdecznie na moją gondolę. Muszę przedostać się dalej. A skończył mi się chodnik. Nie ma problemu, chętnie cię podwiozę. Hmm. Muszę jakoś przedostać się dalej. Poczekam na gondoliera. Dzień dobry. Wszędzie woda w tej Wenecji. Ciężko się przedostać. Masz rację, ale zawsze możesz skorzystać z naszej pomocy. Widzę, że gondole są tutaj tak samo popularne jak u nas taksówki. Faktycznie, to bardzo dobre porównanie.
Muszę jakoś przedostać się dalej. Poczekam na gondoliera. Dzień dobry. Bardzo mnie interesują gondole. Czy może mi pan opowiedzieć trochę o nich? Och, chłopcze, mógłbym o nich opowiadać przez cały dzień. Naprawdę? Tak. Jestem już czwartym gondolierem w naszej rodzinie. Mój pradziadek był gondolierem, po nim mój dziadek zajmował się tym fachem, następnie mój ojciec przewoził ludzi na drugi brzeg. Teraz ja dostąpiłem tego zaszczytu. No i popatrz na moją gondolę. Czyż nie jest przepiękna? Witam serdecznie na wielkim balu karnawałowym. Czeka nas wieczór pełen wrażeń i wspaniałej zabawy. Zaczynamy! Muszę dotrzeć do domu Zenone.
Witaj, Wiktorze! A gdzie Markus? Niestety, złamał nogę i musiał zostać w domu. Powiedział mi, że chciałeś się z nami spotkać. Szkoda, ale tak, tak, mam do was sprawę. Otóż jestem na tropie pewnego skarbu. Skarbu? Tak, tylko nikt mi nie wierzy. Ostatnio w moje ręce wpadła pewna informacja. Kartka, na której znajduje się podobno szkic planet autorstwa Galileusza. I jedyne, co mi się udało zrobić do tej pory, to wywołać zamieszanie wśród podejrzanych typków, którzy bardzo zainteresowali się tą karteczką, zwłaszcza Grossi. Czy mógłbym cię prosić o pomoc w znalezieniu tego skarbu? No cóż, pewnie. Musisz pojechać do Florencji. Zabierz ze sobą odnaleziony rękopis i uważaj na Grossiego. Powodzenia!